Jak pozbyłam się koszmarów? Niewyspanie sprzyja chandrze, więc let's do something with that. Pytaliście, odpowiadam. Było ciężkie przeżycie. To były istne koszmary, z których ja się nie potrafiłam obudzić. Jak pozbyłam się tego w jeden dzień? Lekarz przepisał mi suplementy, bo ja nie z tych, co lubią brać leki nasenne. Źle wspominam te momenty. <laughs> Pozwólcie, że wam to wkleję, bo nie umiem. Ja się budzę teraz wyspana. Śpię całą noc. Nie budzę się z krzykiem, nie mam koszmarów. Jest po prostu spokój i przyjemnie i czuję, że mój mózg odpoczywa w tym momencie, czyli tak jak powinno być normalnie. Miałam dodatkowo problemy z zasypianiem. Olejki eteryczne sprzyjają takiemu uspokojeniu się przed pójściem spać. Mój ulubiony to jest olejek na stres i bardzo Wam go polecam, doktor Beta. Wytyczne dostałam od lekarza, więc sprawdźcie, zapytajcie, czy Wy możecie to brać, bo szczerze, naprawdę game changer. Oprócz tego telefon pół godziny przed, nie ma szansy, że ja go wezmę do ręki. Wietrze pomieszczenie, jakbym tego wcześniej nie robiła. To wszystko razem zaczęło działać w symbiozie. Albo po prostu brakowało mi suplementów. Wprowadzam poranne rozciąganie, kolagen jako suplementację, omega trzy. To są produkty z My Best Pharm i bardzo Wam je polecam. Jak macie jakieś sprawdzone sposoby na lepszy sen, to napiszcie je w komentarzu. I zaobserwujcie profil.